Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam! Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Coraz mniejsze znaczenie tego ryzyka. Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału, ale na samym wstępie zachęcam tradycyjnie do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Zaczynamy! Jest coraz mniejsze znaczenie tego ryzyka i tym tematem należy się zająć, ponieważ kończy się czerwiec, kończy się wkrótce drugi kwartał i kończy się pierwsze półrocze i dla inwestorów ma to duże znaczenie. I dzisiejsza sesja jest też typową na test sentymentu, ponieważ jak widać w kalendarzu nie ma jakichś ważniejszych danych makroekonomicznych. Mamy za chwilę wskaźnik GfK Consumer Confidence dla Niemiec, ale później kalendarz jest pusty i raczej będą dominować emocje, nastroje i zobaczymy, w którą stronę one podążają, a nie będziemy się koncentrować na danych makroekonomicznych, więc ta dzisiejsza sesja ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli ryzyka związane z najbliższą perspektywą w Europie mają duże znaczenie, to one przeważą. Dzisiaj będą spadki, zwłaszcza w Europie. Indeksów giełdowych, spadki i słabość aktywów związanych z ryzykiem. Jednak jeżeli dominują nastroje nadziei, jeżeli inwestorzy uważają, że te ryzyka są już w cenach, jeżeli inwestorzy chcą dowieść jak najlepsze wyniki za czerwiec, za drugi kwartał oraz za pierwsze półrocze, to dzisiaj będziemy świadkami sesji optymistycznej, pozytywnej i właśnie w takich nastrojach i tego typu przekaz będzie dzisiaj przez inwestorów zauważony. Zobaczymy, czeka nas ciekawa sesja, powinna być mniejsza zmienność, ale jednoznaczny kierunek, który wybiorą indeksy giełdowe, zwłaszcza indeksy giełdowe, powie nam moim zdaniem bardzo, bardzo wiele na temat tego, co się dzieje. Brak oraz coraz mniejsze znaczenie tego ryzyka politycznego związanego z wyborami we Francji, które już za kilka dni będzie miało miejsce, widać najlepiej na eurodolarze, gdzie już od prawie 10 dni konsolidujemy się w wąskim pasie między poziomami nieco położonymi poniżej poziomu 1,07 a oporem w rejonie 1,0750. Konsolidacja cały czas trwa i dzisiaj o poranku w Europie znowu zbliżamy się do tego psychologicznego poziomu. Dla mnie ten poziom ma duże znaczenie i wygląda na to, że dla rynku także ma bardzo duże znaczenie. Każdy spadek poniżej oznacza negatywne nastroje, nastroje związane z lękiem, obawami i tym, że ryzyko związane z polityką faktycznie może się zmaterializować. Natomiast pozostawianie, utrzymywanie się eurodolara nad tym poziomem 1,07 oznacza, że lęk, obawa, strach się zmniejszają. Inwestorzy liczą na to, że ten impuls, który był wywołany zaraz po ogłoszeniu wyników do eurowyborów, po eurowyborach, Był tylko chwilowy i inwestorzy traktują to, co się teraz dzieje, tylko w kategorii sprzedawania plotek, a później, kiedy już ryzyko się zmaterializowało, inwestorzy będą mieli potencjał do tego, żeby odkupowywać fakty. Czy tak będzie? Zobaczymy. To ryzyko poza eurodolarem jeszcze lepiej widać na rynku obligacji. Na amerykańskich obligacjach mamy od 2 tygodni spokój, konsolidacji i niewiele się dzieje, chociaż technika pokazuje, że właśnie na naszych oczach teraz testujemy dolne ograniczenie kanału wzrostowego, więc wygląda na to, że zbliżające się godziny będą decydujące o tym, w którą stronę w krótkim terminie amerykańskie obligacje będą chciały ruszyć, ale strach, obawy i lęk jeszcze lepiej niż eurodolar obrazuje spread, czyli różnicę między rentownościami dziesięcioletnich obligacji Francji a Niemiec, które teraz w ostatnich godzinach podlegają wpływowi zbliżających się oraz napływających sondaży, które zaczynają premiować coraz większe zwycięstwo partii Marine Le Pen. I za każdym razem, kiedy jest taki sondaż, to ten spread się rozszerza. Każdy sondaż, który pokazuje coraz mniejszą przewagę partii Marine Le Pen, powoduje zwężanie się spreadu. Ale proszę zwrócić uwagę, że cały czas, od też ponad już grubo ponad tygodnia jesteśmy w wąskim pasie wahań, a spread nie jest w stanie przekroczyć bariery 80 punktów bazowych. Dlatego też inwestorzy mają ważny punkt odniesienia, którego pokonanie będzie zwiastowało to, że te ryzyka się będą zmniejszały, a każdy odwrót od tych poziomów będzie oznaczał, że te ryzyko jest coraz mniejsze. Ale proszę zwrócić uwagę, zwykle było tak, że wraz ze zbliżaniem się momentu, który generuje ryzyko, to inwestorzy coraz bardziej pokazywali swoje emocje, czyli zmienność się zwiększała, byliśmy świadkami głębszych, gwałtownych ruchów. Natomiast teraz jest odwrotnie, wraz ze zbliżającym się momentem wyborów zmienność zanika, inwestorzy czekają i wygląda na to, że jest coraz mniejsze znaczenie tego ryzyka politycznego dla rynków finansowych. Ale jak będzie, będziemy to dyskontować w przyszłym i za kilka dni, kiedy w pierwszej połowie lipca to będzie najważniejszy czynnik do dyskontowania przez rynki europejskie. Naprawdę będziemy się temu przyglądać. I warto zwrócić uwagę także na inne rynki finansowe. Tutaj na parze dolar do jena sięgamy już okolic 160, z którego w kwietniu wyszła interwencja walutowa. I pytanie jest, czy Bank Japonii znowu zacznie interweniować. Zwracam uwagę, że wskaźniki pokazujące prawdopodobieństwo interwencji nie są na poziomach, które sygnalizowałyby takie działanie. Proszę także zwrócić uwagę na silną korelację między jenem japońskim, który jeżeli się osłabia, osłabia także chińskiego juana, czyli presja na największe gospodarki w Azji ma faktycznie miejsce poprzez kanał rynku walutowego.
Tylko moim zdaniem teraz sytuacja, w której indeksy giełdowe na całym świecie zaczęłyby spadać i dyskontować coś negatywnego, mogłoby doprowadzić do umocnienia jena japońskiego z powodu tego, że zamykane byłyby pozycje związane ze strategią carry trade. Ale na razie strategia carry trade cały czas gra i ten wykres dolar jena też jest bardzo dobrym wskaźnikiem, który pokazuje, że jest coraz mniejsze znaczenie tego ryzyka politycznego na świecie. Inwestorzy po prostu spekulują cały czas, zwiększając swoje pozycje na rzecz ryzyka, wykorzystując strategię carry trade. I rzutuje to tym, że pierwszy raz od 3 miesięcy wybijamy się nad ważne opory krótkoterminowe na indeksie Nikkei, a to jest sygnał, że inwestorzy chcą przetestować maksima, które były w marcu utworzone, dlatego też bardzo, bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że ten scenariusz prowzrostowy będzie się materializował, a na giełdzie w Chinach mamy spokój o lekko tylko optymistycznym charakterze, więc na razie nie ma to większego znaczenia, poza tym, że mamy tutaj także stabilizację i konsolidację. To wszystko z powodu tego, że wczoraj indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych znowu spróbowały rosnąć. Indeksy giełdowe próbują zanegować sekwencję ostatnich dziennych świec, które dały jakiś mały procent prawdopodobieństwa, że korekta spadkowa będzie miała miejsce. Jeszcze raz przypomnę, sytuacja indeksu Standard & Poor's oraz Nasdaqa jest bardzo, bardzo czytelna, ponieważ w połowie tego miesiąca w okolicach decyzji Fedu powstała luka wzrostowa, tak na jednym, jak i na drugim indeksie, i jest ona krótkoterminowym najważniejszym wsparciem do czasu, kiedy rynek utrzymuje się powyżej tej luki. Scenariusze prowzrostowe są absolutnie faworyzowane, a dopiero zasłonięcie luki dałoby techniczny pretekst do tego, żeby liczyć, że te poziomy rozpoczynają jakąś głębszą korektę spadkową. Na razie po prostu należy spokojnie czekać na to, co się wydarzy, a scenariusze prowzrostowe są scenariuszami bazowymi. Na rynku surowcowym proszę zwrócić uwagę, marazm, stabilizacja, niewiele się dzieje. Na razie rynki są w konsolidacji, czekając na to, co się dalej wydarzy. Dane o inflacji, które poznamy w piątek, mogą mieć przełożenie na zachowanie surowców, bo przypomnę, surowce bardzo lubią, kiedy stopy procentowe są obniżane, a teraz rynek będzie dyskontował, że w Stanach Zjednoczonych, w największej gospodarce świata, już wkrótce obniżka stóp procentowych będzie miała miejsce. Zwracam także uwagę, że każda kolejna korekta tworzy coraz wyżej położone minima tendencji.
spadkowej, dlatego też moim zdaniem jest to sygnał prowzrostowy, a nie prospadkowy. Będziemy się oczywiście temu też intensywnie przyglądać i słabość widać na rynku miedzi. Jednak proszę zwrócić uwagę, że na wykresie testujemy teraz ekstrema, które były na przełomie 2022 i 2023 utworzone. Dlatego też to wsparcie może zadziałać, a zbliżający się fakt przełomu pierwszego i drugiego półrocza może wkrótce ożywić popyt na ryzyko, ale potrzeba naprawdę jakiegoś impulsu z Chin, bo to właśnie Chiny odpowiadają za to, co się wydarzy na giełdzie także surowcowej, gdzie się handluje miedzią. I na koniec przeglądu rynków światowych Bitcoin, który dzielnie walczy o wsparcia 57, 58, 60 tysięcy dolarów. Przypomnę, to nie są przypadkowe miejsca. Jak widać na wykresie, to jest miejsce, po pierwsze, gdzie przebiega dolna krawędź 3-4-miesięcznego kanału spadkowego. To jest dolne miejsce, krawędź, gdzie mamy horyzont cenowy w tym interwale czasowym zarysowany oraz także na wykresie dziennym przebiega tam średnia 200 sesyjna. Więc znaczenie wsparcia jest ogromne, dlatego też nie dziwmy się, że pojawił się popyt, który chce wykorzystać ten moment do tego, żeby zakumulować bitcoina i licząc na to, że tendencja wzrostowa wróci tak szybko, jak pojawiła się tendencja spadkowa. Dlatego też wszyscy spekulanci właśnie teraz otwierają pozycję, licząc co najmniej na powrót do wnętrza konsolidacji, być może wkrótce na atak na górne ograniczenie konsolidacji. Po prostu zabawa w konsolidacji cały czas trwa, a moim zdaniem ma ona prowzrostowy charakter i raczej sprzyja scenariuszom prowzrostowym niż prospadkowym. Będziemy się temu intensywnie przyglądać. I na koniec polskie aktywa, ponieważ polski złoty jest bramą wejściową do inwestowania na rynku akcyjnym. Coraz mniejsze znaczenie ryzyka politycznego widać także na polskim złotym, który jest kupowany, ale zwracam uwagę i odsyłam do wczorajszego popołudniowego materiału, gdzie pokazywałem, jaka jest zależność między polskim złotym a warszawską giełdą papierów wartościowych i pokazywałem, że dla mnie najważniejsze kluczowe poziomy to jest 4,30 na euro złotym oraz poziom 4 zł na dolar złotym i do czasu utrzymywania się nad tymi poziomami to scenariusze raczej negatywne dla polskich akcji mają większe prawdopodobieństwo realizacji. Natomiast każde przejście tych poziomów, każde ich pokonanie zwiększa prawdopodobieństwo tego, że będziemy co najmniej świadkami ataku na opory 2600, 2650 na indeksie WIG20 oraz będzie także rosło prawdopodobieństwo pokonania tych oporów. Jednak moim zdaniem dopiero trwałe przebicie tych 14-letnich linii trendów wzrostowych na dolar i euro złotym pozwolą realnie myśleć o tym, żeby hossa na warszawskim parkiecie wróciła, czyli żeby przebić całą strefę oporów 2600, 2650.
Czy rynek na to stać? Prawdopodobieństwo takiego zachowania w najbliższych tygodniach moim zdaniem jest zdecydowanie mniejsze niż 50%. Potrzeba naprawdę presji na rzecz polskiego złotego, żeby rynek miał potencjał ku temu, żeby łamać i to łamać trwale opory, które widać na indeksie WIG20. Jeżeli scenariusze prospadkowe miały być realizowane, to indeks musiałby spać poniżej 2500. Na razie jesteśmy wyraźnie powyżej tego poziomu, więc scenariusze prowzrostowe mają większe prawdopodobieństwo realizacji w krótkim terminie, a poziom 2500 staje się ważnym punktem odniesienia. I zobaczymy, co się też dzisiaj pojawi. Sesja jako test sentymentu działa także na indeksie WIG20 i w tym kierunku moim zdaniem warto patrzeć przez taki pryzmat warto patrzeć na rynki finansowe, a optymizm, który się pojawił tydzień temu na warszawskim parkiecie, na razie cały czas dominuje. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!